E, to jest brudne brzmienie na lokacji.
Ja jestem tym, który wygląda, a ten drugi jest tym, który gra.
Nie do zajebania sprzętu. To można przeklinać?
Możemy, oczywiście. Jesteśmy dzisiaj na koncercie Hostii, Frontside i Illusion.
Ale nie przeszkadzaj w wywiadzie, kolego.
Jesteśmy dalej na scenie. W tym momencie mamy Frontside. E, ze mną, ze mną Demon, tak?
Dzień dobry. Hej, tak jest, tak jest, tak jest.
Tak, nie popierdoliłem. Bardzo dobrze.
Tak, Marek Witkowski, co można więcej powiedzieć?
Witkowski.
Jak widzicie, gitara pełna krwi, taką też muzykę gramy, więc instrument też ma wyglądać. W naszym zespole jest dwóch gitarzystów. Ja jestem tym, który wygląda, a ten drugi jest tym, który gra. E, więc żeby wyglądać, trzeba mieć odpowiedni instrument. Żeby było łatwiej, to mamy tutaj ściągawkę. Proszę bardzo, to akurat od paszteta, dzięki pasztet, jak jest ciemno, to jest fluorescencyjne światełko, które pomaga mi odnaleźć się na gryfie.
Okej. Okej.
Nie zawsze jest to y, łatwe. E, gitara w, e, wykonana przez Marka Witkowskiego, mam od niego dwie gitary, druga jest na zapleczu. Chłopcy nie dali mi miejsca. No nieważne, no wiecie, są lepsi, muszą mieć po dwie gitary, mnie wystarczy jedna.
No ale to jaka?
E, e, no nawet bez stojaka, no ale zależy jaka oczywiście <laughs> taka. E, co więcej, e, ja nie jestem wybitnym gitarzystą, po prostu gitara ma fajnie wyglądać, ma być wygodna do grania.
Dobra.
Struny dwanaście pięćdziesiąt cztery, palce bolą, co więcej mogę powiedzieć.
osiemdziesiąt jeden osiemdziesiąt pięć M G?
osiemdziesiąt jeden osiemdziesiąt pięć zawsze I M G od, od samego początku, jestem wierny.
Okej. Menzura?
Darek, jaką mam menzurę? Nie ma Darka. Nie wiem.
Okej, grasz w drop D, bo w drop B.
Nie, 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 normalnie się stroimy do B bez dropa.
Okej, okej.
Tak.
Okej, na dwanaście pięćdziesiąt cztery, spoko.
Nawet da się grać na tych gitarach, nie są jakieś, jakieś yy, właśnie, jaką my mamy menzurę, Wojtku?
Dobrą.
Dobrą. Spra- sprawdza, menzura się sprawdza, tak jest.
Dobrą. I, i tego, tego, tego ustalamy, to, to ustawiamy, że to jest dobra menzura.
Tak jest.
Dobra.
Tak jest, tak jest.
Gitara, co idziemy dalej? Gdzie, gdzie idzie dalej twój sygnał?
E, co idziemy dalej? Drugą gitarę też mam od Marka Witkowskiego. E, o sygnale chcę pomówić za chwilę, powiem, też ma taki e, kolor, też jest przepełniona krwią i też się sprawdza.
No, spokojnie.
W zależności od potrzeb używam bądź nie używam.
Okej.
E, na tej trasie w zasadzie jest to gadżet, który się znajduje w podłodze i tyle. E, korzystam też ze sterownika do Heada Randall V dwa, jest to hybryda na, na lampie tranzystorze.
Okej.
Ja lubię czyste, przejrzyste brzmienie, muszę się przebijać na scenie i, i właściwie tutaj mam, jak widzicie też, equalizer ułożony w U. Chcę mieć po prostu brzmienie, które górą mi się przebija wśród basu.
Mhm.
Jest to pomocne, jestem fanem zawsze brzmienia wyraźnego, heavy metalowego, więc przy tym, przy tym, przy tym zostaję.
Okej.
Natomiast środek na przody to już zasługa Gołkowego i on to wyciąga, żeby waliło w klatę.
Super.
E, także tak to u mnie wygląda i korzystam z dwóch ustawień, czasem z, z klina oczywiście, e, klasycznie do podbijania jakichś zagrywek, bo ja solowych partii nie gram.
Mhm.
E, i, i to wszystko główne, e, jedno brzmienie do, do, do rifowania.
Czyli absolutnie, absolutnie prosty setup ma działać.
Absolutne minimum, które, które wystarczy, tak. Ma działać, tak.
Super.
Kurde, to jest najszybszy rig rundown, jaki zrobię w tym momencie na tym kanale.
Ja bym...
Nie, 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 wiesz.
Za dużo nie mam do powiedzenia na ten temat.
Ale nie, to jest...
To jest sprzęt, którego używam od lat.
Tak, i ma działać.
Jestem, zawsze to podkreślam, abnegatem sprzętowym. To ma być wygodne, proste w obsłudze. <laughs> Takie samo podejście mam do samochodów. Mają się nie psuć, mało palić, jeździć i nie, nie przeszkadzać w komforcie życia.
Super.
To samo, to samo z graniem.
Mega. Super. Bardzo ci dziękuję w takim razie.
Dziękuję bardzo.
Super.
Pozdrawiam.
Cześć, Artur.
Cześć, Daron. Frontside.
Tak, wiem, Frontside. Dobra, jesteśmy, jesteśmy teraz w moich y, klimatach, Ibanezy.
Tak? To tak jak ja.
To jest jakiś limit.
Limit? Nie. Była taka seria bardzo dawno temu.
Okej.
To jest R G dwa sześć dwa zero, który ma już, no nie powiem ci ile lat, ponieważ ja już go kupiłem od kogoś.
Okej. dwa sześć dwa zero to jest post-press, to już jest Prestige, czyli zero siedem, zero osiem minimum.
dwa sześć dwa zero. Prestige. No, no także parę latek już, już, już sobie liczę.
No, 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 prawie z dwie dychy zaraz będzie.
No tak, ale nadal, nadal, nadal daje radę. We wcześniejszym setupie były tutaj DiMarzio wsadzone.
Tak, no jak we wszystkich, jak we wszystkich Ibanezach.
Od roku, od roku przekonałem się do aktywnych pick-upów.
Okej.
No i mam E M G osiem jeden osiem pięć za, set za Kawhi, no, więc dupi to strasznie teraz dobrze.
Okej, super.
O wiele, wiele lepiej namówili mi chłopaki z zespołu, bo we wszystkich Ibanezach miałem zawsze pa-, pa-, pasywne pick-upy, wymieniłem tutaj.
Właśnie jak robiłem, jak robiłem sobie research, no to właśnie zawsze pamiętam ciebie jak Ibanezy, pasywne pick-upy, wiesz, jest gęsto, jest mocno, ale to, to jest nowość w takim razie.
Tak. Tak jest. DiMarzio, tak jest.
Dobra, super.
Tak, to jest dobre. Ale nie przeszkadzaj w wywiadzie, kolego.
Nie przeszkadzam w wywiadzie, chcesz się pochwalić drugą gitarą, to powiad, a ja ci potrzebawiam. No opowiadaj, chciałeś się o białej coś powiedzieć fajnego.
A nie, no biały to zaraz powiem.
No mów.
To jest moja biała gitara.
To pokażemy tak, że jest
<laughs> Nowa, tak.
Tak.
To jest, to jest R G pięćset pięćdziesiąt W H, zrobione na modłę Shredderów z lat osiemdziesiątych.
piękna, biała gitara. Czy to jest Genesis ten nowy?
No i tak, tak, tylko że to jest, on ma już chyba z pięć lat, nie?
Okej. Tak, no bo te
Ma, ma,
Nie wiem, to
pierwsze, pierwsze,
ma więcej niż, więcej niż pięć lat, bo
jest twoja gitara, nie?
pierwsze wychodziły dwa tysiące osiemnaście, bo ja, swoje, ja, swojego, ja swojego Genesisa pięć sześć pięć kupiłem chwilę potem, jak wyszła ta roczna seria.
tak, to jest, to jest, to jest tej serii. Mhm.
I też chciałem tą białą kupić, ale no wyszło jak wyszło.
I to jest piękne wiosło, w każdym stroju świetnie pracuje, gryf się nie krzywi, także...
Mogę coś powiedzieć? No nie dba o gitarę, jak widać pod światłem.
Ale to, ten demon tutaj niosąc mi pokurzył, bo mam pokurzone buty.
<laughs> Ale to ja nie mówię o kurzu, mówię o odciskach, nie?
Ale to odciski to po wczorajszym graniu jest, no nie słuchajcie.
No zobacz, zobacz. Nie dba, nie dba, nie dba. Idę, na razie.
Na razie cześć. Tak, to wiesz, jak jest, to, to tak się przejawia zazdrość do, do, do kolegi, który ma Ibanezy, wiesz co?
Ja wiem, ja wiem, wiem, jestem, jestem dokładnie w tym samym miejscu.
Tak.
Co, co powiedziałeś?
<laughs> To
Co powiedziałeś? I to trzy, sorry.
tak. Także, także od lat związany z tą firmą yy, mega.
Yy, dobra, mosty blokowane czy ruchome wszystko?
Blokował. Znaczy, to się powiem, nie blokuję mostu.
W sensie nie blokujesz, nie blokujesz mostka z tyłu, jest cały czas ruchomy.
Ta gitara, y, jestem w stanie zagrać przez weekend dwa koncerty, ona później zostaje w, w kanciapie przez cały tydzień, ja ją wyciągam na próbę kolejnego weekendu i ona nadal stoi.
Czad.
Także te sta, stare mostki Floyda są po prostu, wiesz...
No tak, tym bardziej, że tu masz Edge Pro, jeszcze...
Tak jest. Jest. On już jest troszkę widać zjechany, jest, bo schodzi lakier, ciężko to później utrzymać, ale jest, jest mega, mega.
Tak. Ale to jest problem chyba wszystkich Ibanezów.
Daron, ale masz super tego Ibaneza.
Dzięki. Dzięki. Dam ci, dam ci dotknąć po koncercie, spokojnie.
Dobra.
Kto to wpuścił tych fanów Tak wcześniej, do cholery.
Ja nie wiem, ja nie wiem, co się, co się dzieje na tej scenie.
Gdzie jest pasztet? No.
Dobra, wychodzimy z, z Ibaneza, co dalej?
Włączam kabel. <laughs> Włączam kabel, następnie udaję się do tej zabaweczki.
Super, okej.
To jest też moja, też, to jest moja nowa zabawka, ponieważ wszystko wcześniej miałem tak rozwalone w pedalboardzie.
Okej. Okej.
Chciałem to troszeczkę ścieśnić i ten Kuba z Fat Cables, pewnie kojarzysz, no był tak uprzejmy, że zaprojektowaliśmy to razem.
Mhm. Tak, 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 tak.
No i teraz jest to w takiej konfiguracji. Co my tu mamy? No mamy przede wszystkim sterownik, sterownik Engla.
No, no, no.
No, korzystam z kilku kanałów, plus podbijam sobie solówki na masterze albo jeszcze kolejnym konturem.
Okej.
Whammy, ta większa wersja D T.
Mhm.
Mamy tutaj stroik Korga standardowy. Znaczy standardowy, on jest po prostu nie, niezabijalny przede wszystkim, jest niezawodny.
Okej. Jest niezabijalny. Jest absolutnie niezabijalny.
Jest niezawodny, jest świetny.
Tak, tak.
M X R-a mam delay.
Mhm.
Podpatrzyłem to kiedyś na, na koncercie Steel Panther. Jak Sage...
Tak, Sa- Satchel gra przecież na, ma bardzo mały pedalboard i tak.
Dokładnie, dokładnie tak. I słucham tego i mówię, kurwa, ten delay, muszę go mieć. No i podpatrzyłem później na stronie, na czym gra. I to chyba już jest od dwunastu czy piętnastu lat.
Mhm. Modulacja wpięta na stałe.
Tak, i jest pętlę wpięta razem z
Okej. Super. I kaczka Morleya.
Kaczka Morleya oczywiście, ukłon w stronę Waja, bo to jest Bad Horse dwójka i no,
Tak, tak. Czyli widzę, że generalnie ten waj się przejawia od, od samego początku gdzieś tam.
od, od samego początku.
Okej.
Ibanez, wiesz, jest, jest też Morley, no i cały czas gdzieś tam coś tam podpatruję w tym.
Czyli brakuje tylko Carvina Legacy, ale to...
Tak jest, ale to może kiedyś przy solowych jakichś takich rzeczach, które gdzieś tam sobie też już dłubię, że tak powiem.
Tak, dokładnie. Okej, super.
I coś tam się dzieje w moim gitarowym świecie, oprócz grania we Frontside, to tam sobie jeszcze coś solowego już robię, bo <clears throat> dzięki temu, że uczę w szkole na normalnym stroju, bo jak wiesz, my się bardzo nisko obniżamy, więc granie w E-standard jest po prostu dla mnie takim oczyszczeniem i odkrywcze i coraz, coraz więcej odkrywam nowych rzeczy, tym bardziej, że uczniowie też progresują, jeżeli fajnie się gra i no i wszystko, co będę nagrywał nowe i swoje, no to będzie w E-standard.
Super. Tak, no bez standard. Odkrywcze. Tak. Tak.
Nie zamierzam nic obniżać, bo mam już tego po, wiesz, tyle lat w, w tym stroju to już jest męczące, że tak powiem, nie?
Super. Okej.
Więc teraz, teraz trzeba troszeczkę odetchnąć, dokładnie.
No ile, ile też można powtarzać, to ten sam, ten sam wałek.
To jest świetne, kocham to tak samo jak, wiesz, granie we Frontside na scenie, ale dzięki temu, że jest ta szkoła i jest standard, to odkryłem gitarę na nowo.
Mhm. Super. Okej. Czyli obstawiam, czyli dobra, to czekaj.
No i wpinamy to.
Obstawiam, że ten instrument i ten jakże wspaniały biały instrument, który widzieliśmy przed chwilą, to są gitary typowo frontside'owe.
Tak jest, dokładnie.
Czyli jest jeszcze dodatkowa trzoda gitar w E-standard.
Jest. Jest jeszcze.
Czad.
Jest. Jest to dwa, dwie albo tak, to, to kiedyś może się zobaczymy gdzieś tam w Sosnowcu albo będziesz w Katowicach, to zapraszam do szkoły, to tam mam wszystkie we standard i też same Ibanezy, nie?
Super, ale to o tym kiedyś na pewno. Tak. Bardzo, bardzo chętnie.
W domu mam jeszcze dwa y, przestrojone do tego stroju i jeden na, na e-standard.
Bardzo dobrze. Okej, super, super, dobra.
No i następnie wpinamy to oczywiście do, do tego potwora. Eng Powerball, który jest ze mną chyba od Wojtek, ile on ma? Z dwadzieścia lat. Bardzo długo.
I to jest jeszcze pierwszy Powerball, to nie jest drugi, okej.
Pierwszy Powerball to jest nie do zajebania sprzętu. To można przeklinać?
Okay. Możemy, oczywiście, że może.
Możemy, tak.
Nie, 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 to ma być, to ma być jak, bardzo, jak najbardziej naturalne, więc...
Tak, tutaj ja tutaj na przykład korzystam z bramki.
Okej, wbudowanej, tak.
Jest bramka jest na jako siedemdziesiąt procent rozkręcona, jest budowana i bardzo dobrze działa. Jest to sprawdzone.
Mhm.
W tym, w tym sprzęcie się nigdy nic nie zepsuło, nigdy.
Okej.
On jeździ, wozi, wozimy go, wiesz, w różnych warunkach, grał w, w, w całe, całe, wiesz, trasy i wszystko, nigdy się, nigdy się to nic nie zepsuło.
Okej.
Więc jest, ma też Barczaka case, dobrze opakowany, więc zawsze jest dobrze zabezpieczony. Ja osobiście nie gram, to nie jest mój Marshall.
Mhm.
Miałem dziewiętnaście sześćdziesiąt wcześniej.
Ale to chyba wszyscy mieli dziewiętnaście, że to trzeba.
Wcześniej zaczynaliśmy od tego, bo, bo, bo trzeba mieć, tak? Ja później sobie zrobiłem u Dawida Labogi, zrobiłem sobie taką customową wersję swoją, tam, wiesz, czary mary z deskami, żeby inaczej brzmiało, więc ją wożę.
Tak, tak. Mhm. Dusza i tak dalej, wszystkie.
Tak jest, dokładnie.
Okej, dobra.
Jest. U mnie Dawid Laboga taki custom jest. Dobra.
Pytanie zasadnicze.
Mhm.
Z racji tego, że na prawej stronie mamy hybrydowy head, na lewej stronie mamy lampowy head, pozwala ci się to troszeczkę bardziej przebijać?
Full lamp. Mhm.
Jednak czujesz, czujesz różnicę w tym wszystkim?
No wiesz, to musisz sam, musisz sam to ocenić, e, słuchając nas z przodu, ale my jesteśmy akurat, jak ja sobie czasami podłączę bez przodu, idę z przodu, no to to jest, to się tak uzupełnia, że ciężko to odróżnić.
Okej. Mhm. Każdy z was zajmuje po prostu inne pasmo.
Tak, dokładnie tak, dokładnie tak. Tym bardziej, że jak ja się teraz przebijam bardzo z solówkami, no dobijam to bardzo, wiesz, mam masterem kolejnym konturem, no?
Mhm. Wiem, wiem, wiem.
Z delayem, więc to się uzupełnia świetnie.
Super. Dobra, mamy wszystko. Bardzo ci dziękuję i miłego grania życzę.
Dzięki, dzięki, do zobaczenia.
Japoński jazz bass, D H Lipa, Palisander, klon i jedyna zmiana to jest aktywny J set, pick-upy i elektronika.
Okej? Okej.
E, później sygnał wchodzi do takiego preampu z T dwadzieścia jeden, tak, tak, Rapinika, e, Pro trójka, koniec tematu.
Okej. Duke Penix, King X, tak. Czy masz w tym momencie po prostu najbardziej streamline'owy setup, jaki może być?
Cokolwiek to znaczy, tak.
<laughs> e, dobra, ważne pytanie. trzydzieści cztery cale bez standard.
E, nie, czemu?
Problematyczne czy nie? Wszystko działa.
Wszystko działa. On już tak chyba od kilkunastu lat z takim zestawem strun pracuje.
Okej. Okej.
A jest jeszcze drugi bas, to jest kopia Stingraya zrobiona przez Flame'a w dwa tysiące piątym roku chyba.
Okej. Czyli absolutne klasyki.
I tam, i tam zmiana jedyna to też zmiana była na E M G. Tam jest e, M M T W pięć, to jest taki z trzema cewkami albo jako humbucker, albo jako single.
Mhm. Tak, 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 tak.
Tyle.
Czyli to recap. Bas, wychodzimy w kabel, preamp, Douga Pinnicka, Sansamp.
Preamp. Nie, Sansamp jest tutaj, on został.
Nie, przepraszam. Okej.
Do Pro trójki wchodzi po prostu.
Pro trójka, wychodzisz na paczkę, czy wychodzisz na linię?
Linia wychodzi z preampu i jeszcze z paczki Jeszcze patrzę też jest nagłaśniana na mikrofon.
Okej.
To akurat nie jest moja, bo to jest Monika z Hostii. Ja mam e, Ampega czterysta dziesięć H L F jeszcze do tego.
Okej. Okej. Super. Bardzo prosty setup, robi robotę, ma grać.
Prosto, klasycznie, jak z dziewiętnastego wieku.
Tak jest. Bardzo dziękuję.
Dziękuję również.
Cześć. To i tak jest całkiem okej.